Uroczystości upamiętniające 228. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 Maja rozpoczęły się mszą świętą w kolegiacie pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, która za 2 dni zostanie bazyliką. Następnie orkiestra, kompania honorowa Marynarki Wojennej, poczty sztandarowe, parlamentarzyści, władze Gdyni i mieszkańcy udali się pod pomnik Konstytucji 3 Maja pod Kamienną Górą.
Szanowni Państwo, po uroczystej mszy świętej witam Państwa na kolejnej części gdyńskich obchodów 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja. Tę część uroczystości rozpocznie wykonanie hymnu Polski z jednoczesnym podniesieniem flagi państwowej na maszt.
Kompania, baczność na prawo, patrz! Z okazji Święta Narodowego 3 maja flagę państwową podnieść!
Kompania, baczność! Spocz! Ustawa rządowa z 3 maja 1791 roku. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, podolski, podlaski, inflancki, smoleński, siewierski i czernichowski wraz ze Stanami Skonfederowanymi w liczbie podwójnej naród polski reprezentującymi, uznając, iż los nas wszystkich od ugruntowania i wydoskonalenia Konstytucji Narodowej jedynie zawisł, długim doświadczeniem poznawszy zadawnione rządu naszego wady, a chcąc korzyść z pory, w jakiej się Europa znajduje i z tej dogorywającej chwili, która nas samym sobie wróciła, wolni od hańbiącej obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą, egzystencję polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, którego los w ręce nasze jest powierzony, Chcąc oraz na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć, mimo przeszkód, które w nas namiętności sprawować mogą, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy.
Oddany zostanie salut świąteczny z okrętu Muzeum ORP Błyskawica.
Kompania, baczność!
Rozkaz numer 6 dowódcy garnizonu Gdynia z dnia 30 kwietnia 2019 roku w sprawie uroczystych obchodów Święta Narodowego 3 Maja.
Kompania, spocznij!
Dni Świąt Narodowych upamiętniają najjaśniejsze karty w historii polskiego narodu. Kolejna rocznica uchwalenia Konstytucji 3 Maja przywodzi pamięć o podjęciu największej w dziejach Polski reformy ustroju politycznego. 228 lat temu Polacy uchwalili pierwszą w Europie konstytucję, która była drugą ustawą zasadniczą w świecie po konstytucji amerykańskiej, dając tym samym wyjątkowy w dziejach przykład praworządności i wyznaczając nowe standardy dla całej Europy. 3 maja 1791 roku nasi przodkowie podjęli ambitną próbę dogłębnej reformy państwa. Sejm Wielki przeciwstawił się agresywnym zapędom sąsiadów i negatywnym tendencjom wewnątrz kraju, uchwalając ustawę rządową, powszechnie znaną jako Konstytucja 3 Maja. Data ta stała się trwałym symbolem wielkości i dojrzałości polskiej myśli polityczno-ustrojowej, która regulowała organizację władz państwowych, a także prawa i obowiązki obywateli. Była zwiastunem naprawy państwa i heroiczną próbą ocalenia suwerenności Rzeczpospolitej. Duch Konstytucji był przepojony umiłowaniem niezawisłości i marzeniem o nowoczesnym państwie polskim. Chociaż konstytucja została szybko obalona przez zaborców, to sam fakt jej uchwalenia stał się dla wszystkich Polaków aktem pokrzepienia i dumy. Był to zarazem dowód zakorzenienia polskiej państwowości w zachodnioeuropejskiej historii i kulturze, jak i spojrzenia w przyszłość wybiegającego kilka wieków przed inne narody Europy. Dzisiaj my, marynarze, obrońcy morskich rubieży Rzeczpospolitej i zdobyczy demokracji, będąc dumnymi z naszej przeszłości i patrząc z optymizmem w przyszłość, oddajemy należną cześć twórcom dzieła Sejmu Czteroletniego. W przeddzień uroczystych obchodów tego wielkiego święta dziękuję całemu stanowi osobowemu Marynarki Wojennej za codzienny, wytężony trud pracy i służby dla budowania nowych, lepszych sił zbrojnych i bezpieczeństwa Rzeczpospolitej. Gorąco pozdrawiam również weteranów, kombatantów i rodziny, życząc wszystkim wszelkiej pomyślności oraz spełnienia życiowych planów i zamierzeń.
Dla uczczenia 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja rozkazuję w dniu 3 maja podnieść wielką galę banderową na okrętach trzeciej flotylli okrętów. Dowódcy ORP Błyskawica oddać w dniu 3 maja salut świąteczny, 21 strzałów armatnich. Odczytać niniejszy rozkaz na uroczystych zbiórkach stanów osobowych. Rozkaz podpisał
Kompania, baczność!
dowódca kontradmirał Mirosław Jurkowlaniec.
Kompania, spocz! Na prawo, patrz! Z okazji Święta Narodowego 3 maja salut świąteczny!
No ale to nie.
Kompania, baczność! Spocz!
Drodzy mieszkańcy, panie prezydencie, panie i panowie posłanki i posłowie, panowie senatorowie. Dzisiaj jesteśmy tutaj, tak jak słyszeliśmy, niejako z obowiązku, bo te 228 lat temu w preambule Konstytucji było powiedziane: na pamiątkę tym obecnym wtedy i przyszłym pokoleniom. I dzisiaj tę pamięć o niezwykłym fakcie z historii Polski, który dzisiaj wspominamy, przywołujemy. Wtedy wydarzyło się coś, można powiedzieć, w pewnym sensie niezwykłego. Polska myśl polityczna doprowadziła do tego, że uchwalona została konstytucja, ustawa rządowa. Kiedy wczytamy się w zapisy, które wtedy pojawiały się w niej, rzeczywiście możemy przyjąć, że to na ówczesne czasy niezwykle nowoczesne prawo. Kochani, jesteśmy tutaj wszyscy, dlatego że miłujemy naszą ojczyznę, miłujemy Polskę.
I jakkolwiek różnimy się często w różnych ocenach, czy wydarzeń historycznych, czy spojrzenia na bieżącą politykę, starajmy się, aby pomimo tych różnic ta wspólnota narodu polskiego dalej trwała. Starajmy się pomimo tych różnic szukać wspólnych wartości. Starajmy się myśleć o naszym narodzie, o naszej ojczyźnie w taki sposób, aby wybierać najlepsze rozwiązania.
Apel pamięci odczyta porucznik Jakub Piechota, następnie oddana zostanie salwa honorowa.
Kompania, baczność, na prawo, patrz!
Mieszkańcy Gdyni, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przed pomnikiem Konstytucji 3 Maja, aby z okazji 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 Maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej potęgi i chwały. Stańcie do apelu!
Wzywam twórców Konstytucji 3 Maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja. Przywołuję posłów Sejmu Wielkiego, którzy 3 maja 1791 roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wołam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała Tadeusza Kościuszki, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej 1792 roku stanęli w obronie Konstytucji 3 Maja. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję wszystkich, którzy na przestrzeni dziejów stawali w obronie wartości zawartych w Konstytucji 3 Maja i wcielali w życie jej przesłanie. Stańcie do apelu! Do was wołam, potomni. Niech twórcy Konstytucji 3 Maja na zawsze pozostaną w naszej pamięci, a majowe wartości, wolność i demokracja zapadną w nasze serca. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
Kołłątaja, baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Do salwy honorowej!
Otworzyć usta.
Drzewa! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Na prawo, patrz!
Kompania, baczność, na prawo, patrz!
Kwiaty składa poseł na Sejm Grzegorz Furgo. Poseł Janusz Śniadek. Senator Sławomir Rybicki. Prezydent Gdyni Wojciech Szczurek wraz z gdyńskimi radnymi. Delegacja Marynarki Wojennej z zastępcą dowódcy trzeciej flotylli okrętów, komandorem Wojciechem Sową. Akademii Marynarki Wojennej imienia Bohaterów Westerplatte z prorektorem do spraw wojskowych, komandorem Pawłem Podgórnym. Delegacja Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej z szefem sztabu, komandorem porucznikiem Cezarym Kurkowskim. Dyrekcja Urzędu Morskiego w Gdyni. Delegacja Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej z wiceprezesem zarządu i prezesem zarządu miejskiego Jerzym Wiśniewskim, komandorem podporucznikiem w stanie spoczynku. Wiązanka od Rady Dzielnicy Obłuże.
Wiązankę od Związku Oficerów Rezerwy Rzeczpospolitej Polskiej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego Okręgu Pomorskiego z siedzibą w Gdyni składa delegacja oficerów z prezesem okręgu Edwardem Budzyniem. Sygnału cisza.
Kompania, spocz!
Zastępca dowódcy trzeciej flotylni okrętów, komandor Wojciech Sowa, odbierze meldunek o zakończeniu uroczystości.
Kompania, baczność! Na prawo, patrz! Panie komandorze, dowódca kompanii honorowej, porucznik Jerzewski, melduje zakończenie uroczystości z okazji Święta Narodowego 3 Maja. Rozkaz. Kompania, baczność! Czwórki w prawo, zwrot! Patrz!